Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Do naszych testów dotarła bardzo ciekawa myszka, jest to Lenovo N700, tak dokładnie model się nazywa. Myszka ta wyróżnia się bardzo kompaktowymi, przenośnymi wymiarami, to znaczy w formie myszki możemy ją używać właśnie w takiej łamanej wersji, bardzo wygodnej do użytkowania, ale wystarczy obrócić tylną część, czyli taki opakowanie na baterię do takich wymiarów i wtedy mamy bardzo wąską, prostą konstrukcję, którą bez problemu możemy wykorzystywać jako prezenter, czyli na przykład wykorzystywać laser, który jest tutaj wbudowany, czyli wskaźnik laserowy, ale także bez problemu wsadzimy taką myszkę, czy to w kieszeń koszuli, czy też na przykład do wąskiego etui naszego na przykład tableta i nie będzie ona jakoś w ogóle się odznaczać, nie będzie odstawać w naszym etui, w naszej torbie. Po prostu jest bardzo, bardzo kompaktowa ta myszka względem potrzeb wielu osób, szczególnie profesjonalistów prezentujących różnego rodzaju aplikacje czy też produkty swoim klientom, ale także do domowego użytku nada się idealnie. Chociażby zabawa laserem z kotem, uwierzcie mi, lata jak szalony za tym. Dobra, ale to taka nieoficjalna informacja. Co do tej myszki, bardzo istotne parametry to jest właśnie połączenie przez Bluetooth albo przez dongla USB, który jest w komplecie. Ten dongle USB, jeżeli go nie wykorzystujemy zbyt często, możemy sobie schować w tylnej części, tam obok baterii, zaraz Wam wszystko pokażę. I jeszcze trzecia opcja, jaką możemy wykorzystywać, to właśnie jest wskaźnik laserowy, który w górnej tutaj części, dokładnie tutaj w tym miejscu, wyłania się laserowy promień, który możemy wskazać na przykład coś na tablicy, czy też na jakiejś ścianie, prezentując coś u swojego klienta. Jak sami widzicie, tutaj parametr 15,5 mm, czyli 1,5 cm grubości tego urządzenia powodują, że to urządzenie jest naprawdę bardzo kompaktowe i przenośne. Dodatkowo mamy tu jeszcze inne funkcjonalności oprócz tej bardzo istotnej, czyli podwójnej opcji komunikacji bezprzewodowej. Możemy sobie tutaj wykorzystywać scrolla, czyli te kółeczko, którego oczywiście tutaj nie ma, w postaci po prostu dotyk góra-dół, tak jak to na przykład robimy sobie w laptopie, dotykając ekranu. Po prostu góra-dół, palcem przesuwamy po tym tutaj tak jakby touchpadzie pojedynczym. Jest to naprawdę bardzo przyjazne, szczególnie, że ta kulka podczas tej kulki tutaj nie mamy, albo kulki, albo oczywiście tego kółka, czyli nic nam nie przeskakuje, nie wyłania się jakiś dźwięk i też nie ma miejsca na jakieś zabrudzenia na tej kulce, czy tym kółku, który uwielbia się brudzić. Tak więc jest to naprawdę świetne rozwiązanie. Mamy oczywiście diodę powiadomień, gdy nasza bateria będzie się rozładowywać, to pewnie kolor się zmieni na czerwony i wtedy już możemy myśleć o rozładowaniu, o wymianie naszej baterii. Dobra, to było na tyle, jeżeli chodzi o tych podstawowych funkcji. Istotną taką funkcją jest jeszcze to, że Mamy tutaj guzik Windowsa, czyli możemy bezpośrednio wejść w opcję Start naszego systemu, czy to Windows 7, czy to będzie Windows 8, 10, nieistotne, wystarczy sobie kliknąć i już w menu startu jesteśmy. Tu mamy jeszcze takie funkcjonalności, które są dostępne tylko przy Windowsie 8, 8.1, ale prawdopodobnie także będą dostępne przy Windowsie 10, czyli jeżeli sobie przesuniemy palcem z lewego na prawo, uruchomimy ostatnio uruchomione aplikacje, czyli tak samo jak w Windowsie 8 mamy tutaj na ekranie, jak przesuwamy na przykład na tablecie w lewo, pokazuje nam się tu menu ostatnio uruchomionych aplikacji i tak samo z prawej do lewej uruchomi nam się te takie menu, w którym możemy przejść do startu, czy też ustawień, czy też urządzeń podłączonych i tak dalej. Tak więc bardzo, bardzo funkcjonalna myszka, szczególnie ta właśnie podwójna opcja bezprzewodowej komunikacji, ale także i tych wszystkich dodatków, jak na przykład prezenter LEDowy, przepraszam, nie LEDowy, tylko laserowy, czyli laserowy wskaźnik. To wszystko powoduje, że ta myszka jest naprawdę bardzo ciekawym produktem, profesjonalnym, wygląda świetnie, jak sami widzicie. I nie wstyd z taką myszką na pewno się pokazać, prezentując czy to jakieś aplikacje swojemu klientowi, czy też produkty na pewno. Jest to produkt wysokiej jakości, klasy premium, tak więc zakup tej myszki na pewno, jako że nie kosztuje ona 20 zł, a około 150 zł, tak więc jest to zakup raczej może nie dla wszystkich, ale dla wszystkich tych, którzy szukają produktu profesjonalnego z niebanalnym wyglądem i sporą ilością funkcjonalności. To na pewno ta myszka będzie ciekawym produktem. Ok, skupmy się na otwarciu teraz tej myszki. Zobaczmy, jak wygląda całość w środku, co dostajemy w komplecie. Tutaj mamy oczywiście takie plomby firmy Lenovo. O, ciach. Zobaczmy sobie, jak to się wszystko prezentuje. Jeżeli to produkt klasy premium, to wszystko powinno być w komplecie, łącznie z bateriami. Przynajmniej takie jest moje wyobrażenie. O, rzeczywiście są, nie było ich widać wcześniej. W pudełku więcej, o, jeszcze są jakieś papierki, zaraz sprawdzimy, co tam jest więcej, już nie ma. Ok, my odkładamy sobie pudełko. Pierwsza rzecz, jaką mamy, karta gwarancyjna i jakieś tam uwagi, notatki. Czy jest w języku polskim? Sprawdźmy. Tak, jest w języku polskim, strona 14. Wszystko się zgadza. Czyli dla mnie produkt jest ok, gdy instrukcja, papierki są w języku polskim. Mamy tu oczywiście ostrzeżenie informacyjne odnośnie lasera, czyli wskaźnika laserowego, jaki tutaj jest zabudowany. Tak więc w oczy nie możemy nikomu robić, zwierzętom tak samo. Ok, mamy baterie, jak widać wysokiej jakości to są baterie, czyli nie jakieś chińskie, byle jakie, tylko mamy tutaj energizery, akumulatorki alkaliczne, czyli takie jak powinny być. Super. Mamy komplet dwóch, czyli pewnie dwie są potrzebne.
Tutaj mamy dongla USB, czyli właśnie to, o czym mówiłem, że możemy podłączyć albo Bluetoothem, albo poprzez dongla USB 2.4 GHz połączenie. Co dalej? O, jeszcze pod spodem tu są jakieś papierki. O, dość gruba instrukcja obsługi. Zobaczmy, ile ma stron. 98, czyli 100-stronicowa prawie instrukcja. Zobaczmy, czy w języku polskim oczywiście jest. Oczywiście jest 409 strona. Sprawdźmy, jak to się prezentuje. O, tu budowa, czyli wszystkie elementy są opisane, w jaki sposób tutaj przygotować się, to znaczy wsadzić baterię, czyli nacisnąć i posunąć element dolny. Ok, jest miejsce, jak widać, na tego dongla USB, żeby go schować, gdy tutaj widać narysowane, gdy go nie wykorzystujemy, czyli gdy na przykład mamy połączenie Bluetooth, ale w sytuacji, gdy będziemy potrzebować się połączyć z jakimś komputerem, który Bluetootha nie ma, wystarczy tego dongla wyciągnąć i tak jak tu jest pokazane, wsadzić sobie do portu USB. Oczywiście trzeba sobie tutaj w dolnej części naszej myszki zmieniać tryb w zależności, jaki będziemy użytkować. Czy to będzie tryb Bluetooth 4.0, czy też tryb 2.4 GHz poprzez dongla. Tak jak tu widzicie, wystarczy przesunąć. Zaraz sobie to sprawdzimy, jak to działa. Tu dalej widzę, są jeszcze jakieś inne opcje, czyli żeby przesunąć w górę, w dół, czyli możemy tak jak ala kulka czy kółeczko, jak mieliśmy w zwykłych myszkach. Naciśnij klawisz Windows. Mamy tu też przesuń palcem w prawo, lewo, ale to dotyczy, tak jak tu piszę, tylko Windowsa 8. Czy coś jeszcze takich z interesujących rzeczy. To już jeszcze tylko kontrolka tu LEDowa, czyli to jest dość ciekawe. Po obróceniu urządzenia w tryb myszy, czyli właśnie tego złamanego takiego urządzenia, tak jak zresztą tutaj jest, lub po rozpoczęciu parowania Bluetooth kontrolka LED będzie świecić na zielono. Gdy baterie będą bliskie rozładowania, kontrolka LED będzie migać czerwonym światłem. W takiej sytuacji należy wymienić baterię. No i fantastycznie, jakieś rozwiązywanie problemu. Wszystko to, co jest potrzebne, no to po prostu to jest. Ok, baterię mamy, dongla mamy, wyciągnijmy sobie samo urządzenie. Czy coś jeszcze? Nic więcej już nie ma. Zresztą nic więcej bym już nie oczekiwał. Sama myszka, bardzo lekkie urządzenie. Jeszcze baterii co prawda nie ma. Materiał taki niepalcujący się i to jest duży plus. To jest bardzo duży plus, bo jeżeli to było lakierowane, a obudowy smartfonów, no to nie byłoby to zbyt ładne. A tutaj dzięki temu, że jest taki plastik, można powiedzieć lekko chropowaty, nie mamy tutaj żadnych popalcowań widocznych. Super, bardzo fajnie. Te wykończenie srebrne, które tutaj mamy, polerowany plastik, wygląda bardzo dobrze. W dolnej części są dwa ślizgi, które nie będą nam tutaj ocierać naszego urządzenia. Urządzenie ślizga się bez najmniejszego problemu, jak sami widzicie.
Super sprawa, wszystko jest po prostu tak jak trzeba. W dolnej części oczywiście tutaj mamy optyczne wskaźniki, które reagują oczywiście na ruch, czyli właśnie, że myszka działa bardzo stabilnie. W dolnej części przełącznik, tryb dongla USB, Bluetooth albo właśnie prezentera. To wszystko sobie zaraz sprawdzimy. Laser klasy pierwszej, OK. W górnej części laserowe wyjście, czyli tutaj wskaźnik laserowy będzie nam świecił na przykład. Wystarczy sobie dotknąć jeden czy drugi przycisk. OK, zajmijmy się wsadzeniem baterii. Żeby wsadzić baterię, tutaj tą klapkę tylną, gdzie pisze Lenovo, naciskamy sobie tu w dolnej części i do góry, pyk, i już jest otwarte. W tym miejscu mamy miejsce na dwie baterie, tak jak jest narysowane. A tutaj mamy miejsce na tego dongla USB, zobaczcie. O, ten dociskamy i już. Jako że będę go teraz używał, to go nie wsadzam. Wsadźmy sobie bateryjki. Ciach, wszystko gra. I zamknijmy sobie naszą obudowę. Wystarczy docisnąć i klik. Ok, gotowe. Już myszka nabrała sensownego ciężaru i to jest właśnie fajne. Teraz jeżeli byśmy chcieli myszkę przemienić w tryb takiego prezentera właśnie wygodnego, czy do przenoszenia, wystarczy tutaj sobie obrócić ten element. Zobaczcie. Ciach i już. Zobaczcie, jak ta myszka się fajnie prezentuje. Od razu jest. I na przykład tu już możemy laserem sobie świecić, czy też prezentować. Zobaczcie. Jak sami widzicie, laser sobie działa. Czy tu naciśniemy, czy tu też naciśniemy, tu nie. I możemy już laserem sobie tutaj się bawić. Tak więc wskaźnik laserowy na pewno działa. W tej części tutaj nie będę sobie w oczy świecił, ale spróbuję w kamerkę trafić. Jak widzicie, laser jest. Ok, teraz przemieńmy sobie w tryb normalnej myszki. Ciach. I skomunikujmy myszkę najpierw za pomocą dongla na jednym komputerze, gdzie Bluetootha nie ma, a potem na drugim komputerze, gdzie jest Bluetooth. Ok, zmienimy sobie perspektywę kamery, czyli zjedziemy trochę w dół. Ok, perspektywa już się nam zmieniła. Tu mamy naszą oczywiście myszkę, tu mamy dongla USB. Włożymy sobie go teraz tutaj do portu USB dowolnego w laptopie, którego mamy przed sobą z Windowsem 7. Instalowanie oprogramowania, urządzenie wejściowe USB, zainstalowano pomyślnie. Ok, mamy tu komunikat w dolnej części. Ok, wszystko ok. Zobaczmy, czy mysz działa. Od razu działa bez najmniejszego problemu. Ja ją przesunę może tutaj, żebyście widzieli wskaźnik, że się porusza po prawej stronie. Włączmy sobie prawy guzik, czyli menu. Oczywiście menu tutaj wszystko działa. Przejdźmy sobie na przykład do jakiejś przeglądarki internetowej. Mamy tutaj stronę na przykład Onetu. Oczywiście sprawdźmy sobie tego tutaj ala kulkę, czyli ten touchpad taki na pojedynczy palec. Zejdźmy sobie w dół.
W górę. Wszystko działa naprawdę bardzo precyzyjnie, bardzo fajnie. Trochę trzeba się chyba pewnie chwilę przyzwyczaić, bo na kulce to zwykle kręciliśmy sobie tą kulkę w zwykłej myszce. Już przyzwyczajeni do tego dźwięku. No a tutaj mamy ciszę, komfort. No i rzeczywiście trzeba się chwileczkę do tego przyzwyczaić. Ale jest to naprawdę wygodne rozwiązanie. Według mnie jest wszystko na najwyższym poziomie, tak jak powinno być. Ok, tak więc myszka sobie tutaj działa, jak to myszka. No cudów od myszki raczej nie będziemy oczekiwać. Jako myszka sprawdza się to urządzenie naprawdę bardzo dobrze. Przejdźmy sobie do strony Onet jeszcze raz. Ciach. Dobra. I zmieńmy sobie w tym momencie tryb działania myszki z dongla USB na tryb Bluetooth. Bluetooth 4.0. Bluetooth 4.0 jest z tego co wiem wykorzystywane tylko w Windows 8, 8.1 i Windows 10. Windows 7 jeszcze 4.0, czyli tego bardzo energooszczędnego trybu nie wykorzystuje, ale niektóre smartfony wykorzystują. Tablety także, te najnowsze Bluetooth 4.0 jest bardzo, bardzo niskie zużycie energii wtedy w takiej myszce i w takim urządzeniu, które Bluetooth właśnie 4.0 wykorzystuje. Ok, ja w tym momencie wyciągnę ten moduł dongle, czyli moduł USB, który zapewnia komunikację 2,4 GHz. Odłożymy sobie go może o tutaj, a tutaj zmienimy sobie na myszce, przełączymy tryb z dongla na środek, czyli na Bluetooth. Wystarczy paznokciem sobie kliknąć. O, już mamy na środku, już jest Bluetooth. Jak sami widzicie, mam nadzieję, że widać. O, już jest. I w tym momencie oczywiście na naszym laptopie tym nie działa, ponieważ tutaj nie mamy zaimplementowanego modułu Bluetooth. Ale mamy drugi laptop, który właśnie Bluetooth posiada, Asus T100. Tu sobie go może położymy. I w tym laptopie wystarczy sobie teraz uruchomić, połączyć się z naszą myszką. W jaki sposób to zrobić? Wystarczy, że w naszym laptopie mamy z Windowsem na przykład 8.1, ale oczywiście wcześniejsze Windowsy też działają, tylko trzeba po prostu zaimplementować moduł Bluetooth. Ok, przejdźmy sobie do ustawień. Tu akurat przechodzimy z prawej w tą stronę. Weźmy ustawienia. Gdzie my to mamy? Zmień ustawienia komputera na dole. Tu przechodzimy do komputer i urządzenia po lewej stronie u góry. Tutaj do Bluetooth. I sprawdzamy, czy moduł Bluetooth w naszym laptopie jest włączony. Tutaj urządzenie Bluetooth jest włączone, jak widzicie, już nawet wyszukuje różne urządzenia. Tak więc mamy Mamy informację, że szuka. Żeby teraz znalazł naszą myszkę bezprzewodową, musimy przytrzymać ten tutaj guziczek w dolnej części, czyli ten taki suwak, który tu mamy. On jest teraz na Bluetooth w środku ustawiony, ale żeby móc znaleźć to urządzenie, tą myszkę na przykład właśnie tu, czy w tablecie, komputerze, czy w smartfonie i tak dalej, musimy ten suwak przesunąć tak jakby na trzecią pozycję, trzecią kropkę, czyli tutaj takie 3, 4 linijki jakby i przytrzymać przez chwileczkę tak dociśnięty ten suwak. Dzięki temu włączy się parowanie Bluetooth, czyli będzie możliwość znalezienia tego urządzenia. Jak widzicie tutaj laptop szuka, szuka, widzi na razie dwa jakieś urządzenia, ale nie są to te urządzenia, które my chcemy. Tutaj też dioda LED, jak widzicie, nie świeci, nie mruga, nic się z nią nie dzieje. W związku z tym komunikacja Bluetooth jest, ale nie jest włączone parowanie. No i teraz bardzo prosta sytuacja. Ja wezmę sobie ten suwak, po prostu posunę w lewo na jakieś 3 sekundy i będę obserwował tutaj w tym miejscu, czyli tutaj, gdzie jest ten wskaźnik LEDowy, czy zacznie już mrugać, świecić dioda. Czyli tak, przesuwam w dół do tych czterech linijek i patrzymy sobie tu, kiedy zacznie mrugać. Gdy zacznie tylko mrugać, w tym momencie puszczamy ten suwak i on wraca sobie automatycznie na sam środek. Ok, powiem wam, kiedy wystartuje. 3, 4, start. Trzymam. Jak widzieliście, 2-3 sekundy to trwało i już tutaj zaczął mrugać na zielono. Mam nadzieję, że to widać. O, teraz widzicie. I w tym momencie nasza myszka jest w trybie umożliwiającym podłączenie się do niej różnego rodzaju urządzeń. Jak już widać, tutaj na laptopie od razu pojawiła się myszka Lenovo. O, dokładnie w tym miejscu, zobaczcie. Lenovo Mysz N700 gotowe do parowania, więc w tym momencie wystarczy, że sobie ją klikniemy. Paruj. To jest chwila czasu i nasza myszka będzie sparowana. Zaraz tu przestało już świecić, mrugać nam, zaraz na myszce Wam pokażę. Już przestało to mrugać, ta dioda LEDowa, dzięki czemu wiem, że już myszka nie jest w trybie do parowania, ale już się paruje i zaraz będzie współpracować z naszym komputerem. Ok, już mamy. Jeszcze chwileczkę. Ja już tak z ciekawości poruszam sobie myszką, czy już działa. On już działa. Jeszcze tam coś widzę, że ten Wskaźnik tutaj jeszcze do końca nie doszedł, ale już myszka działa. Tak więc wydaje mi się, że sama komunikacja trwała jakieś 5 do 10 sekund, a tutaj coś jeszcze Windows sobie tam gomera, ale to mnie nie interesuje. Niech sobie tam coś jeszcze doinstalowuje, czy inne cuda robi. Dla mnie to nie jest jakoś szczególnie istotne. Ok, ja sobie tu już chciałbym Wam zaprezentować działanie tej myszki, więc nacisnę tutaj guzik Start. Przejdę sobie tutaj do głównego ekranu kafelkowego i zobaczcie, tutaj już ta dioda, która przed chwilą nam mrugała, gdy przytrzymaliśmy przez 3 sekundy tutaj suwak w dolnej części, on sobie wraca sam do środka i w tym momencie, gdy już nie mruga, mamy skomunikowaną naszą myszkę z naszym laptopem, dzięki czemu możemy obsługiwać naszego laptopa już normalnie myszką, bez żadnych donglów USB, bez żadnych kabli. Jest to bardzo, bardzo praktyczne wykorzystanie takiej myszki, jaką tutaj mamy. Przejdźmy sobie na przykład do jakiejś przeglądarki internetowej, żeby Wam zaprezentować, jak działa myszka w przeglądarce. Ok, zobaczmy sobie teraz tego scrolla, czyli down, w dół, w górę, wszystko działa tak jak trzeba w tej myszce. Naprawdę bardzo dobrze użytkuje się tą myszkę, już testuję ją sobie przez chwilę. Jest naprawdę wszystko w najlepszym porządku. Cisza kompletna, nie słychać kulki, którą się kręci. Wszystko dotykowo, czysto, przyjemnie. Myszka porusza się też po blacie, cichutko. No wszystko jest naprawdę na najwyższym poziomie. Myszka po prostu sprawia wrażenie rzeczywiście myszki klasy premium. Współpracuje przez Bluetooth bez najmniejszego problemu. Przełączmy sobie teraz, taki zróbmy sobie test. Aha, jeszcze pokażę Wam te przesuwanie z prawa na lewą. Zobaczcie, to jest ta funkcja, o której mówiłem wcześniej. Czyli jeżeli palcem sobie z lewej przesunę tutaj na środkowy ten element tak palcem, to powinno nam się te menu lewe ostatnio uruchomionych aplikacji uruchomić, a z prawej te menu tutaj, które normalnie dotykamy tak palcem, pokazuje się na dotykowym ekranie, a tak pokazuje się, no tu akurat nie mam ostatnio uruchomionej żadnej aplikacji, więc coś sobie może uruchomimy. Tak będzie łatwiej. O, może w ten sposób. Teraz sobie przejdźmy do pulpitu. O, i w tym momencie powinniśmy już tu mieć aplikacje jakieś tam. Zaraz zresztą przetestujemy. Wejdźmy sobie jeszcze tu, coś uruchomimy. Może, co by tu uruchomić. Bardzo fajnie się tym tutaj przesuwaniem działa. Bez problemu. Uruchomimy jeszcze kilka jakichś aplikacji, a może tu mapy. O, tak będzie bardzo fajnie. Dobra, i w tym momencie przejdźmy sobie już do tutaj, o. I teraz zobaczcie, ja przesunę palcem sobie z lewej w prawo. Zobaczcie, ciach. I się nic nie pokazuje, bo musimy być pewnie w trybie tym, o. Jednak tak, przeskakuję normalnie pomiędzy ostatnio uruchomionymi aplikacjami. Widzicie?
A teraz z prawej przesunę w lewo. Pokazuje się to menu takie razem z godziną, datą, w którym możemy sobie tu czy coś wyszukać, udostępnić, czy też urządzenia lub też ustawienia, przejść sobie do tych ustawień, zobaczcie. Nie trzeba palcem tu nic machać, tak więc jest to naprawdę fajne rozwiązanie. I znowu tu lewo, prawo, lewo, prawo. Ok, przejdźmy do trybu pulpitowego. Zminimalizujmy sobie wszystko do pulpitu i teraz spróbujmy sobie z lewej w prawo przejść, co się będzie działo. Czyli to samo co przed chwilą. Przeskakuję pomiędzy trybem kafelkowym a trybem pulpitowym. Nie ma takiej opcji, że sobie tutaj, widzicie, o co chodzi. Nie ma tej opcji, że tu się taki pasek wyświetla z ostatnio uruchomionymi aplikacjami, tylko po prostu pokazuje ostatnio uruchomiony. O, w ten sposób. A że jest tylko jedna uruchomiona aplikacja tam, to pewnie dlatego tak jest. Spróbujmy jeszcze sobie coś tam uruchomić, może jakieś wideo. W tym momencie będziemy mieli tu już więcej rzeczy, czyli mamy mapy, mamy pulpit i jeszcze tu mamy te wideo, tak? Tak więc zobaczmy, co będzie się działo, jak będziemy przesuwać lewo, prawo. Jak widzicie, wszystkie trzy rzeczy, które mamy uruchomione, przeskakują, jak przeskakujemy sobie w lewo, prawo. Prawo, menu prawe, w lewo, ostatnio uruchomione aplikacje. Wszystko działa naprawdę płynnie, naprawdę szybko, naprawdę fajnie. Trzeba się na pewno chwilę przyzwyczaić. Dla mnie to jest może delikatna nowość, ponieważ w zwykłej myszce tego nie ma. Dlatego też chwilę muszę się przyzwyczaić, ale jestem już na plus, mnie to w pełni pasuje. Tak więc jak widzicie, możemy połączyć się i bezprzewodowo przez Bluetooth, i przez dongla USB. Wszystko działa płynnie, wszystko działa naprawdę bardzo fajnie. Nie możemy się, znaczy ja się do niczego tutaj nie doczepiam, przesuwanie stron, no wszystko jak trzeba. Zróbmy sobie teraz taki mały teścik tego naszego prezentera laserowego. Aby skorzystać z laserowego prezentera, czyli tego, który tutaj mamy, czyli w tej myszce, wystarczy sobie, zaraz Wam pokażę, poczekajcie chwilę. Wystarczy sobie przekręcić konstrukcję naszej myszki z myszkowatej, czyli tak jak tutaj widzicie, tej takiej połamanej jakby konstrukcji, tak sobie to dziwnie może nazwę, do konstrukcji płaskiej, czyli wystarczy przekręcić tylną część w ten sposób, ciach, czyli odwrotnie do wskazówek zegara, i w tym trybie, czyli jak myszka jest taka płaska, to w tym momencie to jest po prostu. No i w tej płaskiej konstrukcji wystarczy, że sobie naciśniemy jeden z dwóch guzików, czyli ten tutaj z logiem Microsoftu, czyli Windowsa, albo ten tutaj, i w tym momencie laser już po prostu sobie działa. Zobaczcie, gdzie będziecie to widzieć? Na pulpicie może nie. Może zróbmy tak, weźmy sobie tego laptopa, odłóżmy na bok, tego sobie zamknijmy, wyłączmy oświetlenie i popatrzmy sobie po prostu na ścianę. Zobaczcie.
I możemy coś na przykład klientowi bez problemu zaprezentować. Tutaj w tym miejscu, jak widzicie, bardzo jasny promień laserowy jest. Jeden i drugi guzik bez problemu tutaj działają, więc możemy sobie po prostu wykorzystać. Więc mamy trzy tryby. Pierwszy tryb płaskiej myszy, czyli prezenter laserowy. Myszka bezprzewodowa, Bluetooth, gdy jest przełączony na środek. I gdy przełączymy do końca w prawo, będzie to już myszka za pomocą wykorzystania takiego dongla USB. Jak sami widzicie, mysz ta to jest naprawdę bardzo wysokiej jakości produkt. Ze swojej strony Wam go polecam, sam go sobie na pewno zostawię lub zakupię, będę użytkował. Dla mnie ten produkt jest po prostu bardzo użyteczny przy wielu urządzeniach, czy to jest tablet, smartfon, laptop, komputer stacjonarny, czy też inne urządzenia, które umożliwiają podłączenie myszy bezprzewodowo, czy to właśnie przez Bluetooth, czy też przez właśnie dongla USB. Ok, z mojej strony to tyle, bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, pozdrawiam i zachęcam Was oczywiście do subskrypcji naszego kanału MediaTester na Facebooku, przepraszam, na YouTubie oraz polubienia naszej strony na Facebooku, też mediatester.pl dodatkowo i obserwowania naszej strony www.mediatester.pl w internecie. Trzymajcie się, pozdrawiam.